Nad Warszawą zapadła gęsta noc. Wiatr przecinał ulice niczym ostre ostrze, rozrzucając w powietrzu stare papiery i zapach śniegu. Siedem szczeniąt pitbulla leżało skulone obok śmietnika, trzęsąc się z zimna i leżąc jeden na drugim. Pozostawiono ich tam z niczym poza ciepłem ich własnych ciał. Jeden z nich, największy i najsilniejszy, podniósł głowę i rozejrzał się dookoła, węsząc w poszukiwaniu jakiegokolwiek śladu pożywienia lub schronienia. Ale jedyne, co zobaczył, to oblodzony asfalt i odległy hałas tramwajów. Po drugiej stronie ulicy, w barze mlecznym, paliły się jeszcze światła. Zapach zupy buraczanej i ciepłego chleba unosił się w powietrzu, drażniąc puste żołądki szczeniąt. Z restauracji wyszła para, śmiejąc się. Grube płaszcze chroniły ich przed zimnem, ale nawet nie spojrzeli na szczeniaki. Młode kwiliły, ich cichy dźwięk niemal ginął w podmuchach wiatru. Największy z nich, o czarnym futrze i brązowych oczach, wstał i szturchnął swych braci pyskiem. Musieli się stamtąd wydostać, zanim zimno dopadnie ich na dobre. Janek szedł chodnikiem z rękami w kieszeniach zniszczonego płaszcza. Był właścicielem małego stoiska z gazetami w pobliżu placu i zawsze chodził tam wieczorami, aby zamówić wydania na następny dzień. Jego kroki były szybkie, ale coś kazało mu się zatrzymać. Słaby dźwięk, niemal jęk dochodzący z okolic kosza na śmieci. Spojrzał w dół i zobaczył szczeniaki stłoczone razem. Zbyt małe, by zostać same w tę okrutną noc. Stał tam przez chwilę, myśląc. Nie miałem pieniędzy na opiekę nad psami. Ledwo mógł płacić rachunki, a w jego wieku każdy dodatkowy wydatek stanowił dla niego obciążenie. Lecz jego wzrok był utkwiony w małych, błyszczących oczkach szczeniaków. Jeden z nich, najmniejszy, trząsł się tak bardzo, że Janek poczuł ucisk w piersi. Westchnął głęboko, mrucząc coś pod nosem i przykucnął. Podniósł jedną z nich i poczuł jej cienkie, ciepłe ciało na dłoni. Pozostali zaczęli się poruszać, jakby wyczuwali, że coś się dzieje. Rozejrzał się dookoła. Ulica była prawie pusta. Nikt nie przyszedłby i nie zabrał tych psów. Nikogo to nie obchodziło. Cicho zaklął i podniósł kolejne dwa. Pozostali poszli za nimi, potykając się o własne łapy, gdy próbowali nadążyć. Janek mruczał i szedł, przeklinając zimno, nieodpowiedzialność ludzi i siebie, że nie potrafił po prostu odwrócić się. Szczeniaki nie oderwały się od niego, jakby już wiedziały, że zrzędliwy staruszek jest ich jedyną szansą. Gdy dotarł na miejsce, otworzył drewniane drzwi i poczuł znajomy zapach starych gazet i letniej kawy. Szczeniaki przybiegły do środka i z podekscytowaniem obwąchiwały każdy kąt. Janek wziął stare tekturowe pudełko i wyłożył je szmatami. Po kolei wkładał je do środka. Szybko się usiedli, przytulili się do siebie i westchnęli cicho ze zmęczenia. Najmniejszy z nich, ten, który trząsł się najbardziej, położył głowę na łapie swego czarnego brata i zamknął oczy.
Janek wziął kubek zimnej kawy i usiadł na krześle za ladą. Przyglądał się szczeniakom i zastanawiał się, co z nimi zrobi. Nie mogłem ich wszystkich zatrzymać. Nawet nie z jednym, ale nie miałem odwagi, żeby je znowu wystawić. Spojrzał na telefon leżący obok stosu czasopism, zastanawiając się, czy powinien do kogoś zadzwonić. Na schronienie? Dla przyjaciela? Ale kto przyjąłby siedem szczeniąt od tak, znikąd? Na zewnątrz zaczął padać śnieg, spowijając miasto ciszą. W boksie słabe ciepło z grzejnika działało uspokajająco na szczenięta. Czarny, który wydawał się być przywódcą, podniósł głowę i przez chwilę patrzył na Janka, po czym znów wtulił się między braci. Starzec podrapał się po głowie, westchnął ze zmęczeniem i wziął łyk kawy. Jutro coś wymyślę. Jutro spróbuję znaleźć lepsze miejsce dla tych maluchów, ale na razie byli bezpieczni. Kiedy Janek otworzył oczy, w małym stoisku unosił się zapach gazet i stęchłej kawy. W powietrzu wciąż unosił się chłód świtu, ale pierwsze promienie słońca oświetliły półki pełne czasopism i gazet. Przeciągnął się powoli, czując ciężar wieku na kościach i spojrzał w stronę rogu sklepu. Szczenięta nadal spały w tekturowym pudle, skulone razem, jakby stanowiły jedno ciało. Tylko jeden z nich, ten czarny o czujnych oczach, był już obudzony i obserwował Janka, jakby na coś czekał. Starzec mruknął coś niezadowolony i wstał. Musiał wkrótce otworzyć stoisko, bo poranni klienci wkrótce mieli zacząć się pojawiać. Ale zanim to nastąpiło, musiałem pomyśleć, co zrobić z psami. Nie mogłem ich tam po prostu zostawić. Wziął z lady kawałek czerstwego chleba i połamał go na małe kawałki. Szczenięta obudziły się, czując zapach i zaczęły wąchać ziemię, głodne. Chleb nie był idealny, ale to było to, co miał. Pochłonęły wszystko w ciągu kilku sekund, a potem lizały ziemię w nadziei na znalezienie więcej. Janek podrapał się po głowie, nie wiedząc, od czego zacząć. Wtedy drzwi straganu się otworzyły i weszła kobieta w grubym płaszczu i kwiecistym szaliku. To była Zofia, stara klientka, właścicielka małego sklepu z tkaninami na tej samej ulicy. Zawsze kupowałem poranną gazetę i lubiłem chwilę pogawędzić przed wyjściem do pracy. Gdy zobaczył szczeniaki, szeroko otworzył oczy i położył ręce na piersi. Boże, Janek, skąd wziąłeś te biedne rzeczy? Szybko opowiedział, co wydarzyło się poprzedniej nocy. Zofia westchnęła i pokręciła głową. Zima nie oszczędziła nikogo, nawet zwierząt. Poprawiła szalik na włosach i schyliła się, by podnieść jednego ze szczeniaków. Mały chłopiec oblizał jej palce, głodny i potrzebujący.
A co z nimi zrobisz? Zapytał, patrząc na Janka z uniesionymi brwiami. Nie mam pojęcia, mruknął, krzyżując ramiona. Ledwo potrafię o siebie zadbać. Zofia milczała przez chwilę zamyślona. Następnie podniósł wzrok i lekko się uśmiechnął. Myślę, że znam kogoś, kto może pomóc. Zanim Janek zdążył zapytać, wyjęła już telefon z torby. Zadzwonił do kogoś i szybko wyjaśnił sytuację. Potem spojrzał na Janka z błyskiem zadowolenia w oczach. Lekarz weterynarii Andrzej powiedział, że możemy zabrać szczeniaki do jego kliniki. Przyjrzy się im i być może będzie mógł pomóc znaleźć domy. Janek prychnął, ale wiedział, że to najlepsze rozwiązanie. Nie mogłem kontynuować z siedmioma psami na ławce. Wziął starą torbę na zakupy, zaimprowizował transport i ostrożnie umieścił w niej szczeniaki. Początkowo byli niespokojni, ale wkrótce przytulili się do siebie, czując ciepło swojego rodzeństwa. Droga do kliniki była krótka, ale chłód sprawiał, że wydawała się dłuższa. Miasto zaczęło się budzić. Ludzie wychodzili z domów, z piekarni unosił się zapach ciepłego chleba, a po torach sunęły tramwaje. Janek szedł dalej, mrucząc na temat tego, jak wpakował się w to całe zamieszanie. A Zofia szła obok, trzymając na rękach jednego ze szczeniaków, osłaniając go przed wiatrem. Gdy dotarli, Andrzej już czekał na nich przy drzwiach. Był to wysoki, silny mężczyzna z siwą brodą i poważnym wyglądem. Miał na sobie biały fartuch poplamiony sierścią kota i czuć było od niego środek dezynfekujący. Gdy tylko zobaczył szczeniaki, westchnął głęboko. Kolejny przypadek porzucenia, powiedział ostrożnie podnosząc torbę. Jest coraz gorzej. Zaprowadził psy do środka i zaczął je badać, jednego po drugim. Janek i Zofia stali w kącie pokoju i obserwowali. Weterynarz kilka razy zmarszczył brwi, sprawdził zęby szczeniąt, osłuchał ich serca. Są niedożywieni, ale nic poważnego. Problem polega na tym, że jeśli szybko nie znajdziemy domów, to skończą jak wiele innych. Nie dokończył zdania, ale Janek zrozumiał, co miał na myśli. W pokoju zapadła ciężka cisza. Najmniejszy ze szczeniąt, ten o jasnej sierści i zwisających uszach, podszedł do Andrzeja i położył głowę na jego nodze. Weterynarz spojrzał w dół i westchnął. No cóż, może jedną z nich sobie zatrzymam. Zofia uśmiechnęła się zadowolona. Janek skrzyżował ramiona, wciąż podejrzliwie do wszystkiego podchodzący. Andrzej spojrzał na pozostałe szczeniaki, drapiąc się po brodzie. Musimy nadać im imiona. To zawsze pomaga w adopcji. Zofia zgodziła się z entuzjazmem. Janek przewrócił oczami, ale czuł, że wpakował się w to za głęboko, żeby po prostu odejść. W klinice unosił się zapach leków i sierści zwierząt. Szczenięta rozłożyły się po całej podłodze, eksplorując otoczenie, merdając ogonkami i wąchając pyszczkami każdy kąt.
Andrzej patrzył na nich ze skrzyżowanymi ramionami, podczas gdy Zofia, klęcząc na podłodze, starała się powstrzymać najbardziej wzburzone osoby. Janek siedzący na drewnianej ławce tylko pokręcił głową. Jak więc nazwiemy tę grupę? Zapytał Andrzej, drapiąc się po brodzie. Zofia uśmiechnęła się i spojrzała na maluchy. Przywódca, czarnoskóry mężczyzna o czujnym spojrzeniu, kroczył przed swoimi braćmi, jakby był odpowiedzialny za wszystkich. Wskazała na niego. Ten wygląda jak Kuba, silny i mądry. Kuba? Mruknął Janek. Zbyt wielkie imię dla małego psa. Już niedługo będzie mały, odpowiedział Andrzej ze śmiechem. Najmniejszy ze szczeniąt, ten, który trząsł się bardziej niż pozostałe, wciąż trzymał się nogi weterynarza. Andrzej spojrzał na niego i westchnął. A ten? Wydaje się kruchy, ale ma wolę życia. Wojtek. Zofia i Janek pokiwali głowami na znak zgody. Nazwa pasuje. Karmelowy szczeniak, który bawił się kawałkiem fartucha Andrzeja, miał na imię Basia. Pozostałym nadano proste, ale mocne imiona. Marek, Staszek, Hania i Tadeusz. Teraz każdy z nich był kimś. Janek spojrzał na śmieci i cicho pomruczał. Czy wiesz, że jeśli nadasz czemuś nazwę, trudniej będzie ci się z tym pożegnać? Już się przywiązywał i to go drażniło. Nie chciałam jednego psa, a tym bardziej siedmiu. Ale coś w środku mówiło mu, że nie uda mu się wydostać z tej historii tak szybko, jak sobie wyobrażał. Dobrze, skoro mają już imiona, jak znajdziemy dla nich domy? Zapytał Andrzej, wracając do głównego problemu. Zofia pstryknęła palcami, jakby właśnie przyszła jej do głowy jakaś myśl. Mój siostrzeniec jest dobry w tych internetowych sprawach. Może robić zdjęcia i się nimi dzielić. Wiele osób chce mieć psa, ale nie wie, gdzie go znaleźć. Psy rasowe mają większe szanse, powiedział Andrzej. Ale pitbulle, wiele osób się ich boi, uważają, że są agresywne. Bzdura, mruknął Janek. Psy pozostają takie, jakie je wychowaliśmy. Weterynarz się zgodził, ale wiedział, że rzeczywistość jest brutalna. Wiele takich psów trafiło w niewłaściwe miejsce, w ręce osób, które ich nie szanowały. Musieli mieć pewność, że zostaną przyjęci przez właściwe osoby. Tymczasem szczeniaki bawiły się dalej, nie zwracając uwagi na obawy ludzi. Kuba i Marek kłócili się o kawałek materiału, podczas gdy Basia próbowała wspiąć się po nodze Zofii. Wojtek, najmłodszy, wciąż trzymał się nogi Andrzeja, który patrzył na niego z mieszaniną zmęczenia i czułości. No cóż, już podjąłem decyzję, powiedział weterynarz, podnosząc Wojtka. Ten zostaje ze mną. Zofia się uśmiechnęła. Janek tylko prychnął, ale w głębi duszy był zadowolony, że przynajmniej jedno z nich ma już zapewniony dom. Teraz zostało ich sześcioro. Zabiorę mojego siostrzeńca i aparat, powiedziała podekscytowana Zofia. Mamy nadzieję, że dzisiaj znajdzie się ktoś zainteresowany.
Pospiesznie opuściła klinikę, a Janek jeszcze raz obserwował psy. Kuba spojrzał mu w oczy, jakby zrozumiał coś, czego sam jeszcze nie wiedział. Nie patrz tak na mnie, mruknął starzec. To nic nie znaczy. Ale wiedział, że okłamuje sam siebie. Po odejściu Zofii w klinice zrobiło się ciszej. Andrzej posadził Wojtka na prowizorycznym łóżku w kącie, podczas gdy pozostałe szczeniaki kontynuowały eksplorację pomieszczenia. Janek, skrzyżowawszy ramiona, patrzył na nich z ponurą miną. Sześć psów wciąż czeka na dom. Już czuł, że zadanie to będzie trudniejsze, niż sobie wyobrażał. Kuba, przywódca miotu, wspiął się na krzesło i próbował dotrzeć do stołu weterynarza. Andrzej cicho się zaśmiał i podniósł szczeniaka. Ten ma ducha poszukiwacza przygód, powiedział lekko ściskając uszy psa. Janek prychnął. Duch awanturnika, ot co? Zadzwonił dzwonek do drzwi. Zofia wróciła, przyprowadzając swojego siostrzeńca Piotra, szczupłego chłopca w czapce i dżinsowej kurtce. Miał na szyi profesjonalny aparat fotograficzny. Spojrzał na szczeniaki i gwizdnął. Są piękne, powiedział klękając, żeby zrobić kilka zdjęć. Myślę, że mogę rozpowszechnić tę wiadomość w grupie adopcyjnej. Żadnych obcych nie zabierzesz z tymi psami, ostrzegł Andrzej. Pitbulle przyciągają niewłaściwą publiczność. Chcemy rodzin, a nie wariatów szukających psa do walki. Nie martw się, wujku, odpowiedział Piotr, skupiając się na zdjęciach. Dostarczamy produkty tylko tym, którym ufamy. Janek obserwował wszystko kątem oka. Nie do końca ufał temu internetowemu rozwiązaniu, ale w głębi duszy miał nadzieję, że zadziała. Im szybciej te psy znajdą dom, tym lepiej. Pół godziny później Piotr pokazał zdjęcia na swoim telefonie komórkowym. Szczenięta wyglądały jak modele, miały błyszczące oczy i zabawne pozy. Teraz musimy już tylko czekać, powiedział szybko pisząc. Czas płynął powoli. Zofia zrobiła wszystkim herbatę, Andrzej zajął się bezdomnym kotem, którego przywieźli do lecznicy, a Janek po prostu opiekował się kociętami. Kuba i Basia bawili się przy drzwiach, podczas gdy reszta była już śpiąca. Telefon Piotra zawibrował. Przeczytał wiadomość i podekscytowany spojrzał w górę. Mamy zainteresowaną stronę. Pani o imieniu Elżbieta. Mieszka w pobliżu Łazienek Królewskich. Powiedziała, że zawsze chciała mieć psa i była zachwycona Basie. Osoby starsze? Podejrzliwie zapytał Janek. Tak, ale wygląda na aktywny. Powiedział, że miał już wcześniej psy. Andrzej podniósł słuchawkę i zadzwonił do żony. Zadawał jej pytania wprost. Chciał wiedzieć, jak żyje, czy ma jakieś doświadczenia. Po kilku minutach skinął głową. Wydaje się dobrym człowiekiem, podsumował. Zabierzmy do niej szczeniaka. Zofia uśmiechnęła się podekscytowana. Podniósł Basię i przykrył ją tkaniną, żeby chronić ją przed zimnem. Piesek spojrzał na swych braci, nie rozumiejąc, że ten moment jest pożegnaniem.
Janek poszedł z Zofią i Piotrem do tramwaju. Miasto było pokryte śniegiem, a z kominów domów wydobywał się dym z pieców. Nikt nie mówił wiele. Basia spała na kolanach Zofii, nieświadoma losu, jaki ją czeka. Elżbieta mieszkała w małym, ale przytulnym mieszkaniu. Gdy otworzył drzwi, jego oczy rozbłysły, gdy zobaczył szczeniaka. Podniósł go delikatnie, jakby trzymał coś cennego. Na żywo jesteś jeszcze piękniejsza, wymamrotał, całując Basię w głowę. Piesek polizał go po brodzie. Wyglądała na zadowoloną w ramionach nowego właściciela. Janek obserwował wszystko i nic nie mówił. Zanim odeszli, spojrzał na Basię ostatni raz. Przytulała się już na kanapie, jakby mieszkała tam od zawsze. W drodze powrotnej Zofia westchnęła. Jeden już ma dom, pozostało pięć. Janek tylko skinął głową na znak zgody, ale coś w nim zacisnęło się. Nie spodziewałam się, że to pożegnanie wywoła u mnie tak silne emocje. Podróż powrotna do kliniki przebiegła w ciszy. Wiatr przecinał ulice Warszawy, niosąc ze sobą zapach palonego drewna i świeżo pieczonego chleba. Janek szedł z rękami w kieszeniach płaszcza, czując, jak chłód przenika mu kości. Zofia wyglądała na zadowoloną. Andrzej i Piotr byli już w klinice, kiedy przyjechali, a pozostałe szczeniaki spały skulone w kącie. Basia już ma dom, oznajmiła podekscytowana Zofia. Elżbieta wyglądała na zachwyconą. Andrzej skinął głową. Wiedziałem, że będziesz dobrym wyborem, ale pozostało jeszcze pięć psów, które potrzebowały losu. Janek powoli podszedł do pudełka, w którym spały szczeniaki. Kuba otworzył oczy i podniósł głowę, patrząc na starca. Przez chwilę Janek poczuł coś dziwnego w piersi. Nie było to ani smutek, ani ulga. To było coś innego. Inny chwyt. Co to było? Zapytał Andrzej, zauważając zagubiony wzrok Janka. Starzec podrapał się po głowie. Nic. Po prostu myślę. Zofia się uśmiechnęła. Przywiązujesz się, prawda? Janek prychnął. Chcę po prostu szybko to rozwiązać. Piotr przerwał chwilę ciszy, podnosząc telefon komórkowy. Dobra wiadomość. Kolejna zainteresowana osoba. Mężczyzna o imieniu Tomasz. Powiedział, że zawsze chciał mieć dużego psa. A gdzie on mieszka? Zapytał Andrzej. Na wsi niedaleko Otwocka. Posiada przestrzeń i doświadczenie w opiece nad psami. Zapytał o Marka. Janek spojrzał na brązowo-białego szczeniaka śpiącego obok Kuby. Był wesoły, ale spokojny. Być może spokojniejsze otoczenie byłoby dla niego idealne. Bierzemy to, zdecydował Andrzej. Ale chcę zobaczyć to miejsce, zanim zostawię psa. Dwie godziny później byli już w pociągu do Otwocka. Marek siedział na kolanach Piotra, który próbował uspokoić go, głaszcząc po brzuchu. Szczeniak wyglądał na zaniepokojonego, jakby wiedział, że coś się zmieni. Tomasz przywitał ich w drewnianym domu, otoczonym otwartym polem. W powietrzu unosił się zapach drewna opałowego i mokrej ziemi. Był wysokim mężczyzną o zrogowaciałych dłoniach i spokojnym spojrzeniu.
Uśmiechnął się, gdy tylko zobaczył Marka. Będzie mu się tu podobać, powiedział, klękając, by powitać szczeniaka. Marek powąchał rękę mężczyzny, zawahał się przez chwilę, po czym pomachał ogonem. Janek patrzył ze skrzyżowanymi ramionami. Coś w zachowaniu Tomasza sprawiło, że się rozluźnił. Pies wyglądałby tam dobrze. Po kilku minutach rozmowy Tomasz podniósł Marka i zabrał go na podwórko. Szczeniak biegał po otwartej przestrzeni, wąchał trawę, eksplorował każdy kąt, jakby ten kąt od zawsze należał do niego. On już czuje się jak w domu, uśmiechnęła się Zofia. Janek właśnie patrzył. Podobnie jak Basia, Marek zdawał się znaleźć swoje miejsce na świecie. Ale ten ucisk w klatce piersiowej powrócił, nieprzyjemny i natarczywy. W drodze powrotnej Zofia westchnęła. Czterech już nie ma. Pozostało czterech. Janek spojrzał na Kubę, który spał na jego kolanach, a on nie zdawał sobie sprawy, że go podniósł. Tak, cztery. Ale w głębi duszy wiedział, że jedno z nich nigdzie się nie wybiera. Gdy wrócili do Warszawy, zapadła noc. Zimno było jeszcze bardziej dokuczliwe, a miasto było ciche. Słychać było jedynie hałas tramwajów ślizgających się po torach i odległe echo pospiesznych kroków. W klinice pozostała trójka szczeniąt, które spały skulone razem, tęskniąc za swoimi zmarłymi braćmi i siostrami. Janek rzucił płaszcz na oparcie krzesła i ciężko usiadł. Kuba, który całą podróż spędził śpiąc na jego kolanach, zeskoczył na ziemię i podszedł do braci. Ale zanim do nich dołączył, odwrócił się i spojrzał na Janka. Starzec zmarszczył brwi. Co to było? Czemu na mnie patrzysz? Szczeniak tylko merdał ogonem i położył się obok krzesła. Myślę, że on już cię wybrał, skomentował Andrzej, rzucając obrus na stół. Janek prychnął i skrzyżował ramiona. Bzdura, on jest po prostu zmęczony. Zofia cicho się zaśmiała, ale nic nie powiedziała. Po prostu usiadł obok swojego przyjaciela i wziął łyk herbaty. Czas płynął powoli. Andrzej ustawił lekarstwa na półce. Piotr rozmawiał przez komórkę, czekając na nowe wiadomości o adopcjach. Tutaj, powiedział nagle, pokazując ekran. Para chce poznać Tadeusza i Hanię. Andrzej podniósł słuchawkę, żeby z nimi porozmawiać. Zapytał ich, gdzie mieszkają, czy kiedykolwiek mieli psy i czy wiedzą, jak opiekować się pitbullem. Po kilku minutach rozłączył się i pokazał kciuk do góry. Wydają się dobrymi ludźmi. Chcą przyjść jutro rano. Janek tylko kiwnął głową. Byłem zmęczony. Nie tylko fizycznie, ale w głębszym sensie. Jakby coś w jego wnętrzu zaczęło ważyć więcej niż zwykle. Spojrzał na Kubę, który spał teraz obok jego buta i oddychał powoli. Następnego ranka para przybyła do kliniki. Marzena i Jakub byli młodzi, pełni życia i mówili, że zawsze chcieli mieć psy. Mieszkali w przestronnym mieszkaniu i mieli doświadczenie z dużymi rasami. Kiedy pochylili się, by zawołać szczeniaki, Tadeusz podszedł prosto do nich, merdając ogonem i bez wahania wdrapując się na kolana Jakuba.
Hania zwlekała jeszcze chwilę, ale już po kilku minutach bawiła się z Marzeną, skubiąc jej palce. Myślę, że znaleźliśmy naszych towarzyszy, powiedział Jakub z uśmiechem. Janek obserwował wszystko w milczeniu. Wiedziałam, że psy będą w dobrych rękach, ale z każdym pożegnaniem uczucie ścisku w piersi powracało. Kiedy para wyszła z dwoma szczeniakami, klinika była dziwnie pusta. Zostały tylko dwie. Janek spojrzał na Andrzeja i Zofię, potem na Kubę i Staszka. Poczuł gulę w gardle. A ten? Zapytał, wskazując na Staszka. Jakaś Irena o niego pytała, odpowiedział Piotr. Zadzwonię teraz. Janek nie odpowiedział. Pochylił się i przesunął dłonią po futrze Kuby, który patrzył na niego tymi uważnymi oczami, jakby wszystko rozumiał. W głębi duszy Janek już znał odpowiedź. Poranek się dłużył. Zimno było przenikliwe, a Jankowi sztywniały dłonie w kieszeniach płaszcza. W klinice pozostały już tylko Staszek i Kuba. Kuba jak zwykle deptał staruszkowi po piętach, a Staszek leżał przy grzejniku i nie rozumiał, dlaczego stado się przerzedza. Piotr zakończył rozmowę i spojrzał na Andrzeja. Potwierdziła Irena. Przyjdzie dziś po południu spotkać się ze Staszkiem. Janek westchnął głęboko i spojrzał na pręgowanego szczeniaka, który leniwie ziewnął. Wiedziałem, że to słuszne. Wszyscy mieli trafić do dobrych domów, mieli jedzenie, ciepłe łóżko i miłość. Ale mimo wszystko było w tym wszystkim coś niepokojącego. Nic nie mówiłeś o Kubie, skomentowała Zofia, sięgając po czajnik, żeby zaparzyć herbatę. Janek mruknął coś pod nosem i odwrócił wzrok. Bo on wciąż tu jest, co? Zofia uśmiechnęła się kącikiem ust, ale nie nalegała. Wiedziałem, że Janek jest uparty i że prawdziwa odpowiedź kryje się w tej ciszy. Popołudnie nadeszło szybko. Irena zapukała do drzwi kliniki i weszła uśmiechnięta. Była to kobieta w średnim wieku, ubrana w czerwony płaszcz i buty śnieżne. Rozejrzał się dookoła, aż jego wzrok wylądował na Staszku. Jest jeszcze przystojniejszy niż na zdjęciu, powiedziała, pochylając się, żeby go zawołać. Staszek, początkowo podejrzliwy, wkrótce zaczął merdać ogonem i podszedł bliżej, wyczuwając zapach perfum kobiety. Kiedy zaczęła drapać go po uchu, położył się, przewrócił na grzbiet i całkowicie się poddał. Chyba zostałam wybrana, zażartowała Irena, śmiejąc się. Andrzej zadał kilka pytań i zadowolony z odpowiedzi wręczył kobiecie małą paczuszkę z instrukcją dotyczącą karmienia i szczepień. Staszka wsadzili do torby podróżnej i zanim odeszli, spojrzał jeszcze na Kubę i Janka. Nie wydawał się smutny, tylko ciekawy. Dbaj o niego, powiedział Janek poważniejszym tonem niż zamierzał. Irena skinęła głową. Z pewnością. Gdy drzwi się zamknęły, w pokoju zapadła cisza. Kuba stał na środku biura i powoli mrugał oczami, jakby próbował zrozumieć, co się dzieje. Następnie bez wahania podszedł do Janka i usiadł obok jego buta, opierając ciało o jego nogę. A teraz? Zapytał Andrzej, krzyżując ramiona.
Janek spojrzał na szczeniaka, potem na swoich przyjaciół. Poczuł, jak gula w gardle zaciska się, ale jednocześnie w jego wnętrzu narasta pewność. Myślę, że teraz pójdziemy do domu. Kiedy Janek opuszczał klinikę, ulica była pokryta cienką warstwą śniegu. Zimne powietrze uderzało go w twarz, a każdy krok powodował chrzęst podłoża. Kuba szedł obok niej, jego małe stópki zapadały się w śniegu, ale bez wahania. Nie oglądał się za siebie, nie narzekał na swoich braci. Po prostu szedł dalej, jakby ta ścieżka zawsze była dla niego. Janek trzymał ręce w kieszeniach, udając, że nic się nie zmieniło. Że nie zabiorę psa do domu, że nie łamał wszystkich zasad, które sobie ustanowił. Ale w głębi duszy czułem coś dziwnego. Coś ciepłego, jak miłe wspomnienie z dawnych czasów. Gdy dotarli do stoiska, Janek otworzył drzwi i wszedł do środka bez żadnych ceremonii. W pomieszczeniu unosił się zapach starego papieru i podgrzewanej kawy. Zdjął płaszcz, rzucił go na krzesło i odwrócił się. Kuba nadal stał w drzwiach i rozglądał się dookoła, jakby czekał na potwierdzenie. Co to było? Mruknął Janek. Czekasz na zaproszenie? No wejdź już. Kuba merdał ogonem i przeszedł przez drzwi, obwąchując każdy kąt, jakby przeprowadzał inspekcję. Zatrzymał się obok tekturowego pudła, w którym spał pierwszej nocy i spojrzał na Janka, jakby czegoś się spodziewał. Starzec westchnął, potarł twarz i odszedł na tył straganu. Wyciągnął z szafy stary wełniany koc i rzucił go na podłogę tuż obok krzesła, na którym zwykle siadał. Gotowy, jeśli zamierzasz tu zostać, przynajmniej będziesz miał przyzwoity kącik. Kuba powąchał tkaninę, obrócił się dwa razy, położył się i westchnął głęboko. Janek obserwował tę scenę, poczuł, jak jego klatka piersiowa się zaciska i wydał z siebie niski jęk, jakby walczył sam ze sobą. Drzwi kabiny nagle się otworzyły i do środka weszła Zofia, tupiąc nogami, żeby strząsnąć śnieg z butów. Następnie? Zapytał z uśmiechem na ustach. Janek wziął czajnik i nalał do kubka gorącej wody, nie patrząc na nią. No i co z tego? Zofia skrzyżowała ramiona i wskazała na spokojnie śpiącego Kubę. Wygląda na to, że ktoś znalazł dom. Janek prychnął, podniósł kubek do ust i zamilkł. Przez kilka sekund przestrzeń wypełniał jedynie szum wiatru na zewnątrz i lekkie chrapanie Kuby. No cóż, mruknął w końcu Janek, przynajmniej nie będę już potrzebował grzejnika. Zofia się roześmiała, ale nic nie powiedziała. Wiedział, że Janek nigdy nie przyzna się do czegoś, co już dla wszystkich było oczywiste. Na zewnątrz miasto toczyło swój rytm, obojętne na to, co działo się w małym kiosku z gazetami. Ale tam, w tej ciasnej przestrzeni, wypełnionej zapachem papieru i kawy, coś się zmieniło. I po raz pierwszy od dłuższego czasu Janek poczuł, że samotność dała mu wytchnienie.